Szefie, <clears throat> ta czekoladka. Ja pierdolę, człowieku. Powiem ci, że kurwa się nie mogę napatrzeć normalnie. Chłopie, jak ona trzyma tą dźwignię perfekcyjną, jak ona ma, kurwa, człowieku, to ona ma jednego, to ona ma ze 7 kilo, kurwa, pewnie, chłopie. Ja nie wiem, czy ja dam radę tutaj, czy ja wytrzymam w ogóle, mi się, kurwa, ręce trzęsą już, człowieku, ja dostanę, kurwa, zapalenie łokci, kurwa, przez nią. Ty chcesz mnie wykończyć, kurwa? Czy mi to na złość robisz, człowieku? Czy ty chcesz, żebym ja miał, kurwa, zapalenie mięśnia tenisowego, kurwa, łokieć tenisisty mam dostać, czy co, kurwa?
December 12th, we killing it at
Pierdolę, ja się zwalniam, kurwa, chyba.
You know, pulling up live. I'm gonna be there celebrating.